Cześć, nazywam się Zuzanna Kawecka i dzisiaj opowiem Wam o mojej pracy. Jestem programistką. Obecnie to jeden z najlepiej płatnych oraz najbardziej poszukiwanych zawodów w Polsce, jak i na świecie. Jak zainteresował mnie ten zawód? Od dziecka uwielbiałam grać w gry oraz je tworzyć. Poszukiwałam różnych zainteresowań, ale tworzenie gier oraz aplikacji sprawiło mi największą radość. Czym zajmują się programiści? Programiści zajmują się m.in. tworzeniem programów komputerowych, stron internetowych i systemów operacyjnych, z których wszyscy korzystamy w codziennym życiu. Od edytorów tekstu po gry i aplikacje internetowe lub mobilne. Aby zostać technikiem programistą, trzeba skończyć jedną ze szkół kształcących w tym kierunku, technikum lub liceum. Ja skończyłam technikum nr 10 we Wrocławiu przy ulicy Braniborskiej. Ten kierunek jest dostępny także na przykład w technikum TEP Edukacja. Jeśli wybierzesz liceum, to po jego skończeniu należy ukończyć szkołę policealną, po ukończeniu której uzyskasz odpowiednie kwalifikacje INF 03 i INF 04. Po zaliczeniu obydwu kwalifikacji i ukończeniu szkoły otrzymasz dyplom technika programisty. Możesz kształcić się dalej na studiach wyższych, np. na Politechnice Wrocławskiej lub licznych wrocławskich uniwersytetach, lub od razu podjąć pracę jako informatyk lub programista. Oczywiście, by cały czas być na czasie i nadal się rozwijać, korzystam z wielu szkoleń branżowych, dostępnych zarówno stacjonarnie, jak i internetowo. Co musi umieć każdy programista? Musi mieć przynajmniej opanowany angielski na poziomie komunikatywnym. Powinien posiadać szeroką wiedzę z zakresu informatyki, w tym znajomość języków programowania, takich jak C++, Java, Python czy HTML. Umiejętności techniczne to tylko jeden z czynników gwarantujących programistom zdobycie pracy marzeń. Okazuje się, że kompetencje miękkie programistów nie pozostają bez znaczenia. Konkretne cechy charakteru, komunikatywność, cierpliwość lub dokładność i podejście do pracy w grupie mają wpływ na rekrutację w branży IT. Programista pracuje zdalnie lub w pomieszczeniach biurowych przed komputerem, w pozycji siedzącej, choć ostatnio modne są biurka z regulowaną wysokością, co pozwala także na pracę stojącą. Często może sam określić godziny pracy. Pracuje indywidualnie lub w zespole. Narzędziami, którymi posługują się programiści, są na przykład komunikatory, przeglądarki internetowe czy edytory i formaty kodu. Praca w czasie pandemii. Programiści podczas pandemii mogli wykonywać pracę bez specjalistycznego sprzętu oraz wykonywać ją tak naprawdę z dowolnego miejsca na świecie, o ile tylko był tam prąd i w miarę szybki internet. Ja osobiście pracowałam z domu, a jak była piękna pogoda, to z ogrodu. Gdzie można znaleźć zatrudnienie? Po ukończeniu szkoły będziesz mógł pracować w instytucjach zajmujących się tworzeniem i utrzymaniem oprogramowania, czy w firmach komputerowych sprzedających sprzęt komputerowy. Jeśli interesujesz się programowaniem, tworzeniem gier lub aplikacji i nauki ścisłe Cię nie przerażają, to zawód technik programista będzie dla Ciebie idealnym wyborem. Dziękuję za uwagę, Zuzanna Kawecka.